Ostatnio dużo osób zgłasza się do mnie, żeby schudnąć z problemami z tarczycą, głównie niedoczynność tarczycy. Badania amerykańskie przeprowadzone w Stanach twierdzą, że 97% niedoczynności jest spowodowanych przez Hashimoto, czyli stan zapalny tarczycy. W przypadku innych chorób przewlekłych są zalecenia co do zmiany stylu życia i odżywiania, natomiast w przypadku Hashimoto nie ma takich zaleceń. Hashimoto może wyniszczyć cały organizm, ponieważ tarczyca wspiera nasz organizm w bardzo wielu funkcjach. Jaki jest model leczenia? No, lekarz przepisuje syntetyczne hormony i tyle. Ewentualnie, bo tarczyca cały czas jest atakowana przez stan zapalny, zmienia ilość hormonów. I na co czekamy? No, w zasadzie na to, że tarczyca przestaje działać i na koniec pozostaje wycięcie tej tarczycy. Trzeba zadbać o swoją wątrobę, swoje jelita i nadnercza, ponieważ to one współdziałają z tarczycą i plan naprawy tych trzech ważnych organów znacząco przyczynia się do tego, żeby poprawić funkcjonowanie tarczycy.